Cześć.
Z tej strony Karol, czyli
I Patka. KarPatka.
yy, witamy Was w drugim odcinku.
Coś laguje, czy mi się wydaje?
Trochę tam lagowało. W drugim odcinku In Verbis Virtus. Tak, o, to coś jest.
A...
The Observer.
The Trinity Watch you, but you don't have to expect you must go.
Tłumaczymy to? Nie, chyba.
Czekaj sobie, both have and
Widzowie się nudzą.
A czyli ogólnie to na początek jest taki, że, um, że jakieś tam oko ogląda nas, ale my nie możemy sobie to poradzić, ponieważ e, cierpliwość jest e, atutem i obowiązkiem pielgrzyma. Czy jakoś tak. A tam nie było nic dalej, misiek?
No nie, to chyba wszystko.
No ale to poszedłeś w jedną stronę, a tu?
No tu też nic nie ma.
Na pewno? A tam dalej nie było nic?
No nie, tu nic nie ma właśnie, no.
Na pewno?
Dlatego chciałem...
Pewien?
Widzisz, czyli dobrze mówiłem, że tutaj trzeba najpierw przyjść.
Ale na sto procent?
Tak.
Definitywnie?
Tak.
Na pewno?
Yy, jak to było? Lumetial i Ektoluma, tak? Yy, Ektoluma.
Jak to Luma? No dziwnie, Luma powinno być. Denerwuje mnie to.
Mnie też trochę...
Na razie zgaś, weź sobie.
Nie, bo myślałem, że może tutaj będą zaraz lecieć, więc wolałem wyciągnąć sobie to.
To szybko, no jak to Luma?
Yy, Ektoluma.
A patrz, teraz ci życie idzie, to okej.
No właśnie zauważyłem. O, uciekł z powrotem.
Tam jeszcze są chyba.
Wiem, zauważyłem. Mapę mamy.
Gdzie? O. No, czyli idziemy po prostu...
Jesteśmy tutaj. Tak, czyli
Czekaj, czekaj, spójrz na mapę.
przyszliśmy stąd, poszliśmy tutaj, tu.
Najpierw musimy iść, potem musimy najpierw iść w prawo. Nie, czekaj, jesteśmy tu.
Się nie da? Nie da się.
Nie. Weź, bo spadniesz.
Fajne widoki.
Spadniesz.
Idę, idę. Czyli praktycznie w prawo pójdziemy.
No, musimy iść.
Najpierw pewnie może coś tam będzie ciekawego i znowu będziemy mieli kolejne zaklęcie.
Nie, nic tam nie będzie, bo mamy zakle- jeszcze cztery zaklęcia na tym levelu. Czy to są levele, czy to jest cała gra? Nie, no chyba levele, nie?
Nie no, raczej nie jest cała gra. Mi się wydaje, że tutaj o.
No.
A, tutaj było te pierwsze zaklęcie.
Mhm. Dobra, idź dalej.
A to czemu mamy tylko dwa zaklęcia? To są trzy? Nie, może raz, dwa.
Nie, może to...
A to co było?
To nie są tylko zaklęcia, to są też ogólnie te wszystkie, to były też te e, geneza.
No, dobra. Mhm. A, zaklęcie będzie tutaj. Patrz, widzisz, to są zaklęcia.
Aha.
Mhm, dobra. Czyli jeszcze zaklęcie teraz nie będzie.
To też będzie zaklęcie, mi się wydaje.
Trochę mi przeszkadzasz, nie mogę ruszać dobrze myszką.
Tak ci przeszkadza.
No weź.
<laughs>
Dobra, to teraz tu będziemy mieli trzy zaklęcia. W sumie nie jest tak dużo.
O, ładuje się.
Oj, coś się ładuje.
Coś się ładuje. Gili, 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 gili.
No ha, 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 bardzo śmiesznie.
Gili, gili. Co to jest?
Jak ja to zrobiłem? Co to jest? <laughs>
<laughs> A spróbuj wyłączyć. Co to jest? Co to jest? Nie, nie działa.
<laughs> Co?
<laughs> Prm.
Nie.
<laughs>
Nie działa.
No zejdź, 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 zejdź. Zejdź.
No schodzę przecież. O.
Pamiętam to. To było też w demo.
Tak?
No. To musisz użyć...
E, Ektolume?
Nie. E, tak, ektolumy, tak, ektolumy.
Tak. E, Ektolume.
I musisz tak podbijać od tych, tych e, światełek, żeby do tego oczka ci promień doszedł tam przeciwko, widzisz?
Hmm.
O, o. I trzymaj.
Coś się ładuje.
I trzymaj.
To się zamknie za mną, czy nie?
Chyba tak. Co jeszcze robisz?
Wchodzę.
A. Nie masz żadnego zaklęcia, ani nic?
No nie, to chyba się już nie zamknie. E, nie widać nic. Dobra, to idziemy. Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Naprawdę trochę mi przeszkadzasz tą nogą.
No moja wina, że... No.
No.
<laughs>
Um, gdzie teraz? Prawo, lewo, po prawo, co?
Nie wiem. Tak mi się w prawo iść.
Boże, jak się przestraszyłem, że coś mi tu wlazło na głowę.
A co to jest? Zobacz.
Krzaki.
Pewnie. A faktycznie. Czekaj, bo źle widzę. Daj mi troszeczkę ten ekran. O, od razu lepiej. I lampkę się przestawię i...
Na pewno tu, może tam jeszcze najpierw.
Nie wiem, zobacz. Nie mam zielonego.
Kurde, nie pamiętam tej mapy już, no.
Próbuj. Próbuj. Czyżby nowe zaklęcie?
Tam najpierw.
Jesteś pewien?
No się nie otworzy pewnie.
No dobra, dawaj tam. To dawaj tam.
E, gdzie? Tutaj, tak?
Mhm.
I tutaj skaczemy sobie tu, idziemy sobie tak, biegniemy sobie tu, skaczemy sobie... Nie.
Myśmy tu już nie byli? Nie, podobne.
Nie. Podobne.
Podobna rzecz. To też kojarzę.
Coś mi się wydaje, że coś będzie tutaj zaraz niebezpiecznego.
Nie, nie było przynajmniej wcześniej. W demówce.
O, tu będzie nowe zaklęcie.
Też coś kojarzę, wiesz?
Ty w to grałeś? A, grałeś.
Yy, trochę mi pokazywałaś.
Mark of nie, musisz na lewo i potem chyba ci się to otworzy dopiero jak zdobędziesz zaklęcie nowe.
Aha.
Ale nie jestem pewna, czy to w ogóle będzie zaklęcie. Kliknij E.
Nie.
Nie. Your journal has been updated. Pokaż journal.
Mm, J.
J. The Mahaki, the I, the I. Nie, nie ma nic. Nie ma nic.
Ale tutaj jeszcze można zmienić.
Zaklęcie mamy trzy, dwa.
Dwa. Ale to było na pewno?
Mhm. Było, było. Mahaki Language od samego początku, a The Eye się pojawiło przed, przed momentem.
Okej. Okay. Mhm.
Walnij, e, idź tam do tyłu, na koniec tego. Ty, a spróbuj, e, spróbuj let there, um, Boże, let there be light. E,
Yy...
e, Boże, Lumetial, ale nie, bo tu postaw się.
Lumatial. Lumetial. Cicho bądź. Lumetial. Lumetial. Lumetial.
Mogę ja?
No.
Lumetial. Nie Lumetial.
No.
Tu musisz użyć na zielonym tego drugiego. E, musisz tam tym promieniem walnąć.
Yy, Ekoluma.
E, Ekolumen.
Ekolume.
Ek, ekto.
Ekolume. No.
Nie.
A. Ektolume. Nie.
Trzymaj na ten. Trzymaj dłużej, no.
Mm.
Bo tu będzie zaklęcie z podnoszeniem.
No też coś takiego kojarzę. Może gdzieś na słupach będą te do nauki.
Na tym chyba będzie. Spróbuj drugiej strony.
Nie.
E? Kliknij E.
No klikam cały czas. Ale nic mi nie wychodzi.
Ja bym poszła do tamtej sali, Misiek, bo to na pewno będzie ten.
Zgubiliśmy się.
Nic się nie zgubili. I wejdź... E, Misiek, możesz tam na chwilę wejść i się nie wiercić tak bardzo.
Hmm.
I zajrzyj za ten, ten, za to coś zajrzyj. I teraz kliknij E.
Eee, Lumetial.
Lumetial.
Lumetial. Lumetial.
Lumetial.
<laughs>
<laughs>
Hm, Boże, że to też działa.
Hmm.
Hmm.
Nic nie widać.
Kliknij jeszcze raz E przy tym znaku. Nie przy tym, przy tym o.
No właśnie nie chcę nic. No oczywiście ja zacząłem grać i coś już mam jakiś problem. Fajnie.
Już się tak nie bulwersuj.
Fajnie. O.
A przy tej fladze może?
O, patrz, ostatnio jak dłużej przytrzymam,
Nie.
to nie wiem, jak to zadziałało.
<laughs> Czekaj, tu się trzeba rozejrzeć.
Może to jednak musimy gdzieś pójść.
A kliknij tutaj E.
Mark of Common.
A, mm, nie.
Hmm.
Czekaj, tu gdzieś, a cofnij się tam, nie, nie, chyba raczej nie. Nie, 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 na pewno nie. Na sto, na sto procent nie, to było tam na dole.
Jesteś pewna? Ale wiesz, demówka od tego może się trochę różnić.
I mi się wydaje, że to było na tych słupach, które leżą.
<laughs> Przyzwyczajenie z Minecrafta wziąłem kontrol, żeby przybliżyć. <laughs> Można jakoś podpnąć?
Ja pamiętam, że ja tego też szukałam strasznie długo wcześniej. Hm.
Nie no, jak nam to się zajdzie zbyt długo, to my chyba tej kawałeczek wytniemy, co?
Na razie nic nie wycinamy, poczekaj. Nie, nie, stój, stój w miejscu. Stój w miejscu i powolutku się rozglądaj.
Lumetial. Lumetial. <clears throat> Mi to nie wychodzi.
Y
Lumetial. Poszło. Oj. Może tam muszę czymś strzelić, nie?
nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Co to?
Mi się wydaje, że to było coś w tamtym pokoju.
Tym wcześniej?
Nie, no w tym tutaj.
O. Rozwaliłem.
A tu się rozglądaj po ścianach, po sufitach.
Tu?
Aha.
Tu nie ma. Może to?
Nie, chyba nie. Nie.
Nie. A z drugiej strony?
Też nie. No bez jaj, jak można ukryć taki
Ektoluma. Ektoluma.
lume? Mówisz A.
Nie wiem. To działało, to działało.
A walnij w to oko.
Nie.
Jupa.
Za długo siedzimy w jednym pokoju.
No wiem, ale co poradzisz, że nic nie potrafimy znaleźć? Nie no, ale ten pokój...
Ja chcę, ja jedną rzecz spróbuję.
Ale ten pokój nie może być tak... O, po prostu, żeby sobie był.
Może jest. Ektolume. Ektolume. Hmm.
Nie no, nie ma nic.
Zaraz się zdenerwuję. <laughs> Teraz wyjdziemy na jakiś...
Dobra, wiecie co?
Zaraz wyjdziemy na jakiś tutorial na internecie.
Nie, my tu faktycznie zrobimy sobie krótką przerwę, znajdziemy to i pokażemy wam, w którym miejscu znaleźliśmy, bo nie będziemy siedzieć przecież tyle w jednym pokoju. Tak więc widzimy się za krótką chwilkę, tak?
No, dla was to nic. <laughs> Dla nas trochę pewnie.
Dla nas trochę dłużej. Dobra, zaraz będziemy.
Miken Kelvai, Tia Veritas Udali, Eviel Ikanu, Eloden Ikamek, Gulvi Kelail en Ektuda, Timan Agel Eludeno, Udakait Avelu, Tivan en Udaki, Tial Uda,
Tial, udach.
Tial uda.
Tial, udach.
Mu, Tivan en Udaki, Tial Uda,
Tylko Tial udach. A, Tial udach. Jest.
Okej.
No jeszcze się nie skończyło.
Skończyło się. E, rzecz...
Czy?
Tial Uda.
Okej.
Rzecz numer jeden. Pokazali, pokazaliśmy wam teraz końcówkę naszych poszukiwań, bo całe szczęście mieliśmy ciągle włączone nagrywanie.
bo byśmy nie mieli wam tego jak odtworzyć. E, po prostu ja przeczytałam w naszych notatkach, coś tam zrozumiałam.
Tak. Yy, nie tu.
N J. E, najpierw de-, Karol, tak, Karol po prostu przeglądał notatki i mi się rzuciło w oczy, że to jest jakimś oku, a my tu oko mieliśmy.
Yy, wzięliśmy to z The Eye.
I tutaj pisze, że to jest, e, jakiś, nie wiem, pokaż mi to tam.
<laughs>
<laughs> To jest jakiś posąg, nie wiem dokładnie, e, i że mm, przed nim są odprawiane rytuały i że my nie wiemy, do-, dasz mi to? I że my nie wiemy dokładnie, jak to działa i że musimy zwrócić większą uwagę na, em, zdobyte przez nas, przez nas informacje.
Myślałem, że przetłumaczysz.
Więc potem otworzyliśmy sobie, tak, obserwatora.
Zdobyliśmy obserwer.
I tutaj pisze, że to oko Trinity obserwuje nas i że, e, my musimy do niego podejść z, e, że idzie się do niego z opuszczoną głową, e, i bez czegoś tam, nie wiem. W każdym bądź razie, że, em, że czekanie na osąd, e, jest czymś tam, przepraszam, nie umiem tego przetłumaczyć, i że jeśli, e, i że ogólnie rzecz biorąc cierpliwość jest naszym tak jakby, mm, obowiązkiem i nie wyszło nam podejście ze spuszczoną głową, ale potem, nie wiem czemu wcześniej to nie wychodziło, e, po prostu puściliśmy snop, wiązkę świat, Ektolumę, puściliśmy w to oko i pojawiła się ta scenka, którą właśnie przed chwilą widzieliście.
Wiązkę światła. Ektoluma. Mhm. Da, teraz muszę sobie przypomnieć, jak to się mówiło.
Tial Uda.
Dobra.
Tial udach.
Nie tial, tylko tial.
Tial udach.
Tial udach.
Tam, tam trzymaj, na hmm. tym.
Tial udach. A, myślę, że to muszę podnieść.
Musisz. Ale najpierw idź tam. Zapal sobie światło.
Yy, nie.
Ektolumie. Eee, Lumetial.
Lumatial? Lumetial. Czemu nie mogę?
Idź tam dalej.
Lumetial. Lumetial.
O.
Lumetial. Nie podoba mi się tamto.
Nie, mi się nie podoba. E, idź tam, idź tam, tam.
Ektoluma.
Odsuń to.
Ektoluma.
Nic nie zobaczymy przez nasz błąd graficzny.
A jak to było? Lumet... Tak...
Lumetial.
Lumetial.
Mhm.
<clears throat> Lumetial. Nie chcę dać tu tego.
Dobra. Nie idź tam. O, zapis.
O, zapis.
Boże, my się tu stresujemy.
Bóg wie czym.
Tak. Czwóreczka.
Okej, tak.
Mhm.
I cztery. Okej.
Cztery.
Gdzie mam iść?
Musisz się wrócić.
W którą stronę? O, dobra, jest.
Tam.
Hmm.
I teraz to musisz podnieść.
Tial udach.
Idź tam.
No. Tial udach. Nie działa.
Działa, skup się.
Na pewno Tial udach?
Tak, na pewno Tialudach.
A ty powiedz.
Tialudach. Tialudach.
Wiesz, jak będzie działało to zaklęcie.
Co?
A.
Co?
Musimy się cofnąć chyba.
Nic się nie musimy cofać.
Gdzieś tam były drzwi takie.
Ale my to musimy podnieść.
Jesteś pewna?
No w demo tak było.
A może teraz nie jest, jak w demo.
Nie, no ja bym spróbowała jednak.
A tam podejdziemy jeszcze? Nie.
Dobra, idę do tych drzwi, może faktycznie masz rację. Ale nie, no to się podnosiło.
Ale to nie podnosi, tylko otwiera drzwi. Zauważyłaś przecież, co nie?
Tialudach
Tial udach. To w ogóle nie działają zaklęcia. Tial udach. Ektoluma. Nie no, działa.
nie działają.
Tial udach.
Nie, dobra, cofnij się do tych drzwi.
Nie działa. <clears throat> Ja bym poszedł tam właśnie.
No dobra, jak chcesz. Jak sobie życzysz. Nie to. Widzisz?
Yy, czekaj chwilę. Tial udach.
To podnosi, a nie otwiera.
No.
Tam ci otworzył tylko dlatego, bo ten znak miałeś od tego.
Może i tak.
Uparciuchu.
Znów się przestraszyłem tego krzaka.
Tialudach.
Ciągle jesteśmy w jednym pomieszczeniu. Tial udach. Tial udach. A.
Znaczy w odpowiednim...
Lumatial.
Nie. Lume.
Lumetial.
A po cholerę ci lume tial.
Nie wiem. Um, Tial udach.
Tialuda.
Tial udach. Hm. Tial udach. W ogóle to nigdzie nie działało.
Mogę spróbować?
Tial udach.
A po cholerę ci tutaj tialuda.
Patrzę, czy w ogóle gdzieś tokolwiek działa. Zaklęcie.
Mogę?
Tial udach. Nie wiem. Masz, spróbuj.
A... Tial udach. Tial udach.
Tial udach. Aż kuźwa, działało wcześniej.
A weź tam pójdź do tamtego oka.
Tial udach. Tial udach.
Jakby dezaktywuje się to zaklęcie po prostu.
Tial udach.
Tylko Ektoluma działa.
Co jeszcze raz Ektolume tu rzucić? Ektolume.
Daj mi. Teraz ja gram, nie ty.
Mhm. Nie ruszaj, wstrzymaj w ciągle w jednym miejscu. Ostatnio podziałało.
Hmm. Nie działa.
Czekaj chwilę. Ale ty jesteś w gorącej wodzie kąpany.
No. Tial Udach.
D J.
J.
T L Uda.
A ty nie czytasz chy. Słyszysz?
T L Uda.
Czy Tialuda.
Włączyć?
Aha, i możesz tego używać nawet jeśli inne zaklęcie masz w ręce. Spróbuję mając ten...
O, Ektoluma i... Ektoluma. Tial Udach.
Nie.
Tial Udach.
Tial U... Tial...
Tial Udach.
Bez chy na końcu.
Tial Uda. To akurat tam te chy to tam pół biedy.
Boże, my siedzimy ciągle w jednym pomieszczeniu.
Okej, już mamy rozwiązanie.
Znaczy się w połowie, nie wiemy co dalej.
W końcu nam zadziałał tutaj ten Lumetial.
Lumetial. Nie. Tak, czemu pokazać?
Lumetial. Wcześniej nam to się dezaktywowało to zadanie, te, te zaklęcie.
I teraz z tyłu tej kolumienki e, mamy zaklęcie jakieś.
A tu jest chyba...
E, co kliknąłeś?
Jak numer?
Genesis dwa.
A,
Aha, dlatego nam nie działało tam. I tam teraz normalnie musimy dać...
Genesis dwa. I tutaj, jak chcecie, to sobie przeczytacie, zrobicie sobie tej pauzy.
Aha. Tak. E, I teraz idź tam i spróbuj jeszcze raz to ekto... Nie ektolume, tylko lumeta...
Yy, nie, yy, pfu, już mi się pomyliło.
Lumet... Nie. Boże.
T L Uda.
Tialuda.
Tial Uda.
No bo się wkurzę.
Tial Uda. Tial Uda.
O!
Tial uda. Ech. Tial uda.
Się wkurzę z Tialuda cały czas.
Yy.
Lumete, lumet, lumetial.
Lumetial. Lumet...
<laughs>
Lumetial. Lumetial.
No już chyba nic tu nie ma więcej. Tu jest jakiś znaczek. Może tu?
Czyli tu może mogę coś podnieść. Yy, jak to było? Yy.
Tialuda.
Tial uda. Tial uda. Tial uda. Hm, nie wiem.
Zapisz jeszcze raz, żeby było to zapisane.
Dob- o, hmm, dobra. Także
Wiesz co?
zapiszemy to i postaramy się jakoś to rozwiązać znowu poza wizją, bo przepraszam, nie chcę tutaj, żeby was zanudzać bardziej.
Zapiszemy i... Tak, przepraszamy. I tak spędziliśmy całe z pół godziny w jednym pomieszczeniu.
Tak, znaczy my tam trochę poucinałem pewnie przy tych, jak tam próbowałem sobie potłumaczyć, żeby też tego nie oglądać, bo to też będzie zanudzające.
Tak.
Więc on trochę to szybciej pójdzie. Tial uda.
Dobra, nie kombinuj, już mi drażni do Tialuda.
<laughs>
Dobra.
Tial uda.
Um, działać.
Tial uda.
Dobra.
Dobra.
Żegnaj się. <laughs>
A, także dziękujemy za oglądanie. Przepraszamy za nudzenie.
Tak.
Prosimy o komentarze, e, pozytywne oceny, bo
Porady. Motywujące jest to bardzo.
tak, na razie mamy ich trochę mało.
Tak.
Praktycznie w ogóle.
No już nie przesadzaj, coś tam jest.
<laughs> No.
Chyba mówię za daleko w mikrofony i możecie mnie nie słyszeć, przepraszam. Dobra, miśki.
Mm, także
E, dla nas dobranoc, dla was nie wiem, co tam sobie chcecie, co sobie tylko żyć, życzycie, życzycie.
zyczycie. No.
I mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku.
Także to pa pa.
Pa, pa!